Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na czwarty odcinek z dodatku do gry Disgaea siedem Vows of the Virtueless. W poprzednim odcinku do naszej ekipy dołączył Mao, Axel i Desco. Zobaczmy w takim wypadku, jaki będziemy mieli scenariusz na dzisiaj.
Welcome to the special content shop.
Kogo tu mamy? Instruktor, The Instructor, Steward and Fallen Angel of Love. Taki mamy
Come back anytime.
Taki mamy pakiet w dniu dzisiejszym, więc nie zwlekając lecę do Priniego i odpalamy sobie tenże scenariusz.
I'll show you the way in.
W świecie Sardemon tędy Fuji. Według raportu Pi Chana Prini mają wielkie kłopoty. Totalnie nie obchodzą mnie Prini, ale nie mogę zignorować tej dziwnej obecności. Co to jest? Proszę, wybacz mi, dude. Lordzie Valvatore, Valvatores i Fenrichu. Zrozumiałem swój błąd. Proszę, wybacz mi, dude. Nie zasługujesz na wybaczenie. Czy nie jesteś rybakiem? Nie jesteś w stanie powiedzieć nawet, jak świeża jest sardynka. Jesteś porażką. Wydawało mi się, że Netherworldy Hinomoto są słynne ze... słyną ze swoich sardynek, ale spójrz na tą konkretną. Ona ma, ledwo ma jakiekolwiek łuski. Czy to nie sprawia, że łatwiej ją jeść? Dude? Ty durniu. Łuski sardynek odchodzą bardzo łatwo. Jest taka pogłoska, że oślepiają drapieżników, odrzucając łuski w trakcie ucieczki. Złe obchodzenie się z sardynką sprawi, że jej łuski odpadają. Jeżeli mają, mają swoje łuski, to znaczy, że były traktowane z ostrożnością. O, Fenrich. Mój lord dokładnie wie, jak świeże są sardynki, nawet kiedy ma przepaskę na oczach. Wy, Prini, powinniście być bardziej uważni. A teraz z powrotem do treningu. Nie, nie, nie wrócicie do domu, dopóki nie zapamiętacie kształtu sardyny. Okażcie im trochę wdzięczności.
A więc ten gość w pelerynie to ta specyficzna obecność. Czuję, że jest mistrzem szermierki, ale nie wygląda na takiego. Słyszałam wcześniej o Valvatorezie. Jest legendarnym wampirem, który teraz potrafi przetrwać jedząc sardynki zamiast picia krwi. Sardynki zamiast krwi? Że co? To tłumaczy jego dziwny, dziwny wygląd. Wy tam. Czy wy właśnie nabijaliście się z mojego lorda? Kiedy ty się tu pojawiłeś? Ta szybkość. Kim albo czym jesteś? To ja tutaj zadaję pytania. Patałachy, które lekceważą lorda Valvatoreza, zostaną unicestwione z mojej ręki. Nie unoś się tak, Fenrichu. Wystarczy ich tylko doedukować. Musimy im pokazać drogę sardynek. Ależ oczywiście. Proszę zostawić to mnie, mój lordzie. Jeśli szukasz zwady, to zaraz znajdziesz. Nie obchodzi mnie, kim jesteś. Pokażę najgorsze, na co mnie stać i cię pochlastam. No, Fuji ma krótki ląd, także nie ma co do niego fikać. O, tutaj jest Fenrich. A, tam na górze są... A nie, są tam też jacyś przeciwnicy. Dobra, no to my weźmiemy standardowy manewr numer dwa, czyli Anastazja na jeden koniec mapy i full strike w drugi koniec mapy. Zobaczmy, jak to się sprawdzi. Sprawdziło się perfekcyjnie. No to od razu druga runda. Nieczęsto Fenrich ma problem w walce. Nie oczekiwałbym niczego mniej od obywateli słynnego z sardynek Hinomoto. Ale nie mogę się teraz wycofać. Muszę rozpocząć sardynkową rewolucję w Netherworldach Hinomoto. Słucham, czy ty jesteś poważny? Sardynki z Hinomoto były do tej pory najlepsze. Eksperci sardynek aż się ślinili na samo wspomnienie o sardynkach z Hinomoto, ale to już nie ta jakość. Teraz są tłuste, um, żylaste, a ich łuski są połamane albo odłamane. Straciły na jakości. Muszą ocalić sardynki w Hinomoto. Jeżeli chcesz mnie powstrzymać, będziesz musiał udowodnić swoją miłość do sardynek. Przysięgam, przysięgam poddać się każdemu obywateli, obywatelowi Hinomoto, który kocha sardynki bardziej ode mnie? Że co? Miłość? Serio? Nie znoszę tego gościa. Jak ty to w ogóle mierzysz? Kiedy rozchodzi się o miłość, ja jestem tą, którą trzeba wezwać. Nazywam się Fione, upadły anioł miłości. I przetestuję twoje emocje z moim sensorem miłości. Jakże interesujące. Co robi upadły anioł w Hinomoto? To jest taka nasza znajoma dziwaczka, jeśli chodzi o miłość. Szuka swojej, swojego przyjaciela, swojej przyjaciółki, o, od której została oddzielona w trakcie naszej podróży. Testuję miłość poprzez gotowanie. Przygotuj danie z sardynek wypełnione miłością. Wypróbuję je, żeby sprawdzić, jak głęboko, jak głęboko sięga miłość. Ciekawy pomysł. Ja się zgadzam. Sardynkowe sushi Fenricha nie przegra. Nikt nie jest bardziej nawiedzony, jeśli chodzi o sushi ode mnie. Sprezentuję wam moje rolady Piriliki. Dlaczego tak się jarasz tym durnym konkursem? Przygotowałam również specjalny składnik. Rzadką złotą sardynkę. Sardynkę Kintoki. Mam tylko jedną, więc musicie o nią walczyć. A więc kto ją dostanie? Czyja miłość do sardynek będzie zwycięży? Gotowi szefowie? Zaczynajcie. Fenrich, skup się na gotowaniu. A ja upewnię się, że sardynka Kintoki wpadnie w nasze ręce. Fuji i ja zajmę się kuchnią, a ty zdobądź dla nas sardynkę Kintoki. Dobra, pochlastam Valvatoreza i zakończę ten durny kontest. Ten, ten <laughs> durny turniej. Okej. Jego już sprawdzę z abilitką. Nie. Pam, pam, pam. Jedziemy Anastazja. Dobra, to Anastazję puścimy aż tutaj. Tak, full strike, bang, bang, bang. Jedziemy. Następna cutscena. Nie ma czasu.
Nie udało mi się go zone-shotować, ale udało mi się zdobyć sardynkę Kintoki. Teraz walka jest nasza. Strasznie ci dziękuję, Fuji. Moje autorskie, fu- moje autorskie sushi jest teraz kom- kompletne. Tak jest. Te rolady Piriliki. A, gdybym tylko zjadł wystarczająco dużo sardynek, byłbym w stanie zdobyć sardynkę Kintoki. Wybacz, Fenriku. Nie troskaj się, Lordzie Wal. Przygotowałem się na taki obrót spraw i przygotowałem też sardynki, które były wcześniej zamrożone w szczycie ich świeżości. Muszę udowodnić e, panience, jak o ile lepsze są moje sardyn, sardynkowo-tyrantowe sushi. Obie drużyny zakończyły gotowanie. Teraz jest, e, teraz nadszedł tu czas na testowanie. Zacznę z daniem Piriliki. No, te rolady Piriliki wyglądają strasznie kolorowo i fikuśnie. Nadzienie z sera uzupełnia tłustawą sardynkę. Jest takie bogate. A co tu jest zawinięte w środku? Liść perila? Okej. Nie będę się tu bawił w Gordona Ramsaya. Tak, następne jest e, Tyrant Sushi od Fenrika. Wygląda jak zwykłe sushi nigiri. Czy ta sardynka naprawdę była zamrożona? Czuję, jak świeża ona jest. Czuję, jakbym w ustach miała sardynkową sambę. Tylko amatorzy myślą, że świeża ryba jest najlepsza. On tu tłumaczy, że im jest starsza, tym jest lepsza. Sardynki wymagają dużo pracy, żeby się odpowiednio, żeby odpowiednio dojrzały. Cały ten czas i wysiłek pokazuje tylko, jak bardzo ci zależy. Kontrastuje to z daniem Piriliki i pokazuje jego jakość. Dobra, skończcie ględzić i powiedz nam, jak jest, jaki jest wynik. Kto wygrał, Piriko czy Fenrik? Pora osądzić, czyja miłość do sardynek jest bardziej głęboka.
A więc ogłaszam rezultat. Nie ma, nie ma poziomów miłości. Miłość jest równa i wspaniała. Głębokie to było. Słucham? Weź skończ gadać bzdury i powiedz nam, kto wygrał i kto przegrał, jak prawdziwy sędzia. Jest remis. Oboje wygrywacie. Oba dania są przepyszne, więc nie ma tu miejsca ani potrzeby na zwycięzcę i przegranego. To ty chciałaś być sędzią. Dzięki za marnowanie naszego czasu tym żałosnym konkursem. Wyfiletuję ci, mru, ci mózg. Chociaż raz się z tobą zgadzam. Nie można łamać obietnicy, którą się złożyło. Może oboje, obaj powinniśmy ukarać Fion. Nie chciałam was zdenerwować, proszę wybaczcie mi. Ech, o, widzę, że Valvatores jest jako ten
Awaiting command.
postać neutralna. Defense power plus pięćdziesiąt procent. Zobaczę tylko, czy ona nie ma czegoś. Okej, tylko obniża obrażenia przyjmowane przez sojuszników. Na szczęście niewiele nas to interesuje, bo po prostu wszystkich się pozbywamy. Jedziemy. Nie skipujemy eventu. Co my tu mamy? Przepraszam, naprawdę. Bardzo żałuję tego, co zrobiłam. Proszę, znajdźcie miejsce w swych sercach, aby mi przebaczyć. Fuji, wystarczy. Jestem pewna, że Fiona się wtrąciła po to, żeby odegrać rolę adwokata demonów. Słucham? Słucham? Co ty masz przez to na myśli? Wtrąciła się podczas gdy się kłóciliśmy o coś trywialnego, tylko po to, żeby wydać niejasny osąd, który, który nas rozzłościł. Skierowała całą wrogość na siebie, żebyśmy pracowali razem i przestali walczyć. To wszystko było udawane po to, żeby wymusić pojednanie? Ciekawe, jestem pod wrażeniem, Fion. Skrzywdziłem cię bez uzmysłowienia sobie, że zostałaś zmuszona w, do, tej, do, do tego stanowiska. Najmocniej przepraszam. Ta, to jest dokładnie to, co robiłam. Masz bardzo bystre oko, że byłaś w stanie przejrzeć moje udawanie, Piriliko. Jestem całkiem pewny, że ona wcale nie udawała. Znowu zmyślacie na bieżąco.
Nie mógłbym, prawda nie mogłaby obchodzić mnie mniej. Tak długo jak mój lord jest przekonany, a ta bezsensowna walka jest skończona, mi to pasuje. Chwila, chwila, chwila. Czy ty przypadkiem masz kol- w edycję kolekcjonerską legendarnego filmu o samurajach Katanamena? Tak, mam trzy kopie. Jedną do kolekcji, jedną do oglądania i jedną <laughs> na wypadek, gdybym jakąś zgubiła. Czy chcesz jedną? Nie mogłabym przyjąć tak wspaniałego podarunku. Co powiesz na to, że będę pracować na twoim statku i pozwolisz mi jedną odkupić, kiedy zaoszczędzę wystarczająco dużo? Tak jak obiecaliśmy, Fenrik i ja dołączymy do załogi waszego statku. Słucham? Chwila, chwila. Nie przypominam sobie, żebym się na coś takiego zgadzał. Cóż, obiecałem poddać się każdemu obywatelowi Hinemoto, który kocha sardynki bardziej ode mnie. Pirilika pokazała, że jest tego godna. A więc honor wymaga, abym dotrzymał słowa i jej towarzyszył. Nigdy nie cofa raz danego słowa, nawet przeciwko bandzie zadziornych dzieciaków. Szlachetny jak zawsze, lordzie Wal. Tak strasznie cię podziwiam. Dobra, słuchaj, mało mnie to obchodzi, jeżeli nawet wrócicie do swojego świata. Ale nikt z tych durniów mnie w ogóle nie słucha. A tam, Fuji, trzeba się cieszyć. Dołączył Prini instruktor Valvatores, upadły anioł Fion i Steward Fenrik. Sprawdźmy sobie, jakie przynieśli ze sobą ewilitki. Czy jest coś ciekawego. Valvatores. Podnosi exp, manę i class proficiency zdobyte przez Prini w przypisanym składzie o dwadzieścia procent. Kiedy wykorzystuje sardynkę, odzyska dziewięćset procent H P i podnieś atak o dwadzieścia procent na trzy tury. Pozbywa się niesardynkowego efektu leczenia, podnosi maksymalne H P i S P o sto procent. O proszę. To może być bardzo ciekawa ewilitka do farmienia i wilgaczy. Increase Research, ta, że te prynisy, które tam bawią się w odkrycia, podnosi im statystyki o pięćdziesiąt procent jego statystyk, jeżeli on prowadzi ten Research Support Squad. Sliver of Tyranny. Kiedy używamy speciali, podniesie attack power o sto procent i koszt S P o dwieście procent. Ale to jest super, to, to jest genialna ewilitka. Fion, co ma Fion?
Wykorzystaj resistance, żeby kalkulować attack power, kiedy są wyekwipowane pięści. Nulifikuje wszystkie statusy. Ok. Zwiększa zasięg leczących zaklęć o dziewięć. Zmniejsza obrażenia przyjmowane przez potworne jednostki o dwadzieścia pięć procent i zwiększa staty o dziesięć procent per soju-, odleczony sojusznik. No, co ma Fenrik? Podnosi staty o dwadzieścia procent, kiedy żadna jednostka nie jest zjumpifikowana. Redukuje defensywę przeciwników o jeden panel przed nim o pięćdziesiąt procent. Bardzo fajne. O, przyjmuje obrażenia, kiedy Valvatorez jest atakowany. Zwiększa atak power o trzydzieści pięć procent, kiedy jest wykonywany atak elementu powietrza. Kiedy Valvatorez umiera, podnieś atak power i obrażenia zadawane o pięćdziesiąt procent, ale zwiększa też obrażenia przyjmowane o sto procent. No, na-, najlepiej wypadł chyba Valvatorez z tego tercetu. Okej. Dobra, zrobiliśmy scenariusz, po-, obejrzeliśmy Ewilitki, także myślę, że ten odcinek sobie na tym zakończymy. Także bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie. Gorąco zapraszam do kolejnego odcinka, a na razie to tyle, także oby do zobaczenia.